Ostatnio znajomy spytał mnie, no co z twoimi vlogami? No to stwierdziłem, że czas w końcu coś nagrać, bo faktycznie jakiś czas już tych vlogów u mnie na kanale nie było, a trochę się rzeczy pozmieniało. I chodzi o to, żeby troszkę tutaj usystematyzować i powyjaśniać niektóre zagadnienia. Otóż pierwsza sprawa to w tej chwili dostałem takie grubsze zlecenie jako business to business, czyli B dwa B. Jak ktoś nie wie, co to jest, to sobie może w Google wpisać. Ja tylko powiem tyle, że jest to taka sprawa, że w ciągu miesiąca pracujesz dla jakiejś firmy, a na koniec wystawiasz im fakturkę. Nie będę tutaj co do szczegółów wchodził, bo niektóre biznesy lubią ciszę. A w związku z tym, że tutaj nic się ostatnio z takich rzeczy bardziej medialnych nie działo, to na razie tę część pominę. W każdym razie, jak zapewne niektórzy z Was gdzieś tam z innych mediów się dowiedzieli, tutaj oficjalnie potwierdzam, że pierwszego września wystartował kanał na YouTubie nowy, który wspólnie ze znajomymi tutaj rozbudowujemy. Kanał się nazywa AleKanał. Link do niego będziecie mieli na pewno tutaj w narożniku i postaram się umieścić go też w opisie poniżej. Dlaczego powstał ten kanał? No już jakiś czas temu mówiłem do znajomych, że chciałbym odpalić taki kanał rozrywkowy, w miarę możliwości unikając wszelkich newsów i polityki, albo przynajmniej ograniczając to do minimum. I o dziwo okazało się, że dużo osób jest chętnych do pomocy. No i tak ciśniemy tutaj pomału. Stopniowo będę ujawniał, kto ze mną współpracuje. Na tę chwilę mogę tylko powiedzieć, że wszystko zaczęło się od przeniesienia kanapki, którą znacie z tego kanału. Kanapka zmieniła nazwę na Gadka Szmatka i została właśnie przeniesiona jako taki pierwszy programik na kanale. A tu osoby w temacie już się domyślają, że ze mną współpracuje Henio. No, z tej strony chciałbym właśnie podziękować też B T B, która ze swojej strony pomogła przy oprawie muzycznej do czołówek. Mawoj, który także wspomógł tutaj kilkoma nutkami. Wszystko jest zwykle opisywane pod konkretnymi zdarzeniami, żeby nie było, ponieważ jeżeli to jest robione jeszcze na etapie po, po godzinach i w dużej mierze pro bono, To ja staram się być fair i tutaj nawet jeżeli ktoś tylko przyniósł przysłowiową kawę na planie, też będzie ujęty w opisie. I tak się staram to wszystko tutaj zusammen do kupy zbierać. W tej chwili, w tej chwili mamy dzisiaj siódmego października, czyli kanał ma już miesiąc czasu. O kurde, ale słońce. Ma miesiąc czasu i siedem dni. I od tego czasu e, zrobiłem solo dwie transmisje e, z rozgrywek sportowych. Tutaj już, tutaj już się zaczęły pierwsze głosy mm, chętnych do współfinansowania.
Za trzysta metrów na rondzie trzeci zjazd.
Cicho bądź. Dobra. E, no i tu właśnie po pierwszych transmisjach już się pojawiły pierwsze osoby chętne do, mm, nazwijmy to, wspomożenia finansowego, żeby nie mówić górnolotnie sponsorzy. Ale to jest temat rozwojowy, którego tutaj nie chcę, że tak powiem, poruszać, bo to jest taka sprawa indywidualna dość i, i że tak powiem, stopniowo ogarniamy to w ramach tamtego projektu. Ale tutaj, no mówię, że kanał jest rozbudowywany i część z tych rzeczy, które do tej pory wrzucałem tutaj do siebie na kanał, jak właśnie te kanapki, właśnie w postaci gadki szmatki w tej chwili lądują tam. Więc jeżeli ktoś jest, e, ma niedowa... Także jeżeli ktoś ma niedosyt mojej facjaty i chciałby sobie posłuchać, jak z Heniem napierdzielamy różne rzeczy, to zapraszam na tamten kanał. Kolejną osobą, która współpracuje, jest Robert. Robert jest między innymi menadżerem Kacpra Mejny i postanowił tutaj wspomóc ekipę. Między innymi poprowadzi talk show, ale rozmowa. Nie będę tutaj za dużo zdradzał, bo to jest wszystko na etapie rozwojowym. Działamy, pomagamy sobie nawzajem, zarówno pro bono, jak jest jakaś biznesowa sprawa, to też. Także, jak to mówią, szanujmy się nawzajem, wtedy ma się fajnych ludzi wokół i, i taka jest, takie jest generalnie założenie AleKanału. I też tutaj z tego z miejsca chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was e, mieszka w okolicy Kościerzyny bądź jakiś tam kręgu, no powiedzmy sobie, nie mówię jakim, bo to, że tak powiem, każdy może mieć bliższe, dalsze. W każdym razie o, o czym myślę? Myślę o tym, że jeżeli ktoś ma pomysł na jakiś odcinek, znaczy odcinek, jakiś, jakąś serię programu, a nie ma zaplecza, ewentualnie ma zaplecze, ale chciałby się dołączyć do jakiegoś większego zespołu, to ten kanał z, na, z natury został stworzony w taki sposób, że jest otwarty na, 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 na każdą świeżą krew, która chciałaby współtworzyć zespół i go rozwijać. Także tutaj dużo swobody dostaje się z naszej strony.
I tak naprawdę ciśniemy do przodu. Z jakim skutkiem, to ocenicie sami, jak to się będzie rozwijać. Ja myślę, że jak na to, że w ciągu miesiąca wyemitowanych zostało no już chyba samych gadek szmatek sześć sztuk, ponad dziesięć audycji plus dwa live'y, to już ja myślę, że całkiem niezły początek. Jutro mamy w planach dwa live'y z pierwszej i drugiej ligi siatkówki kobiet, także tutaj no, sportowo będziemy się rozwijać. Założeniem kanału jest prosta sprawa, tak, przede wszystkim rozrywka i sport. A co będzie dalej, to będziemy rozwijać stopniowo, więc więcej nie będę tutaj w tej chwili Wam zdradzał. Tak idę, jak widzicie, jestem w korku, tak już zacząłem nagrywać w Gdyni, jestem w Gdańsku, no ale dobra, spoko. Kolejnych spraw to chodzi o to, że jeżeli ktoś chce na bieżąco być z tym, co ja wyczyniam, bo nie ukrywamy, nie, nie ukrywam, że nie wszystko da się tutaj vlogiem pokazać. Jeżeli ktoś jest ciekaw czegoś więcej, to zapraszam do mnie na Instagrama, gdzie staram się dość na bieżąco pokazywać, co się dzieje u mnie. Albo w relacjach, albo w przypadku jakichś tam bardziej trwałych rzeczy typu zdjęcia. A co się dzieje? No właśnie tak się złożyło, że jak siedziałem w Kościerzynie, miałem jakieś tam zlecenia zdalne. To było tak jak było, ale teraz jak zacząłem dojeżdżać, to się jeszcze dodatkowe zlecenia zaczęły sypać, więc e, automatycznie z samego wyjazdu tutaj na e, trójmiejskie szlaki to mnie dwanaście godzin w domu nie ma. Więc e, no, próbuję żenić to wszystko, bo jak to mówią, mając firmę, klientowi się nie odmawia, jak to słyszałem od pewnej osoby. No i tak jesteśmy, że tak powiem, cisnę. I tak cisnę, że tak powiem, do przodu. A właśnie w ramach AleKanał staram się tutaj wrzucać rzeczy, które są na zasadzie współpracy, tak do tego stopnia, żeby po prostu na kanale Świat Seby zostały tylko moje autorskie rzeczy.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Dobrze, powiedział. No, w każdym razie nie, e, powtórzę się, bo nie wiem, jak mnie było słychać przez tego tutaj pięknego, że e, właśnie AleKanał właśnie powstał w takim s-, założeniu, że wszystkie współprace, które robię z kimśkolwiek innym, żeby nie szły tylko na moje konto, to e, postaram się właśnie tam umieszczać, takie właśnie z Heniem współpracy i tak dalej, żeby to też było fair wobec Henia, który jakiś swój czas inwestuje i, i tak dalej, nie? Zresztą to nie tylko Henia dotyczy, Roberta i, i reszty zespołu także, więc tutaj ja się staram być fair. Kto mnie zna bliżej, to potwierdzi to, że ja nie jestem osobą, która sobie przypisuje zasługi cudze, a już na pewno nie jak ktoś wymyśli jakiś pomysł, scenariusz, a później ja to, w, w, że tak powiem, wdrożę i przypiszę, że jestem autorem. Tak jak miało miejsce tutaj w niedawnym czasie. Nie będę nic więcej mówił, bo to nie jest miejsce ku temu. W każdym razie fakt jest faktem, że Ja staram się wszystko postawić jasno, bez owijania w bawełnę i tyle w temacie. No, także tyle moich wywodów na dzisiaj. Nie będę się tutaj bardziej w tej chwili wymądrzał, bo to też nie ma sensu tutaj bić na czas. Jeżeli ktoś jest ciekaw, tak jak mówię, na bieżąco, to jestem na Instagramie, tutaj relacje i inne rzeczy, a tutaj jeżeli coś będzie ciekawszego... A, czekajcie, jeszcze sobie przypomniałem o jednej rzeczy, no właśnie. Otóż dwa tygodnie temu na Netflixie była premiera filmu Perfumiarz, w którym miałem okazję statystować i tak się <laughs> złożyło, że jak oglądałem ten film, to się okazało, że miałem dwa dni zdjęciowe. Pierwszy dzień zdjęciowy był w mundurze, drugi dzień zdjęciowy był w cywilu i tak się okazało, że jednak w cywilu mnie bardziej widać niż w mundurze. No ale spoko, mam mundur, więc myślę, mamy tutaj z kolegą od Urbexu pomysł pewien, bo dużo lokalizacji w Trójmieście było kręconych i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie nie będę z tego zdradzał. I kto wie, może ten kolega, że tak powiem, też razem ze mną poprowadzi nowy program na tamtym kanale. Tak jak mówię, współpraca. Także mówię, no na razie to byłoby tyle. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Hej.